Siemanko, tu Lena w kolejnym filmie na moim kanale. Z nami jest dzisiaj Kaja.
Siemanko.
Dziś nagrywamy Fashion Famous. Tak, Kaja bardzo chciała to nagrać.
Wczoraj.
Jak coś, to nas tu nie było, więc na pewno nie wygramy w tym.
No. Wiem, wiem.
Nie wiem, czemu zaczęłam teraz nagrywać.
Jest! Jest! Na nią liczyłam czwórkę, a na, a na nią nie wiedziałam co i na nią e, też liczyłam piątkę, na tą, na, która trzecie miejsce ma. Super.
Mam nadzieję, że w tym odcinku zdobędziemy to wysokie miejsce. Dużo będziemy oceniać, więc ja pominę do momentu, jak się skończy to ocenianie już. A właśnie, widzimy się w następnej rundce.
Pa.
Okej, już jesteśmy. Będzie za chwilę następna rundka.
A ja.
Halo, ładuj się następną rundko. Dress to im... Mamy się przebrać na imprezę, spoko.
Super! Ja już wiem chyba jak, jak będą te ciuchy. Macie na to ile? <laughs> Pokazuję, ile mam.
Kaja, nie wiem, czemu powiedziała papa.
No bo tak już sobie powiedziałam, nie wiem dlaczego.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Jesteśmy. Go dress to, to impress, czyli na imprezę jakoś ładnie. Ja tu poszukam wszystkie, żeby potem nie było. <gasps> To będzie ładna suk- suknia.
No ty się tu... O, już się zapaliły.
I zawsze takie ubieram. Yy, idę szybko tu popatrzeć dalej. Czy może nie będzie czegoś lepszego? Bo zawsze yy, potem jak jest koniec rundki, to idę popatrzeć, <gasps> popatrzeć właśnie i znajduję coś. Chyba że to. Nie, zostawię to. Będę się może wyróżniać. Mam nadzieję. Yy, szybko, szybko.
Czemu szybko, jak tutaj jest dużo czasu?
Wiem, mamy... No tak niezbyt dużo. Najpierw pójdziemy po, po buźkę.
No nie. Dobra, ta jest ładna.
Ja już ogarniam, bo jestem promodel, już dużo gram dosyć w tą gierkę.
Nie, ona mi się zbyt nie.
Na imprezy ja bym wzięła sobie taką szczęśliwą minkę z tęczą. To taka bardziej... Nie wiem, czy to jest imprezowa, ale sobie weźmiemy. To są jakieś ozdoby, których nie chcę brać.
Dobra, ja idę szybko po tą. Dobra, taką.
Weźmiemy ładną fryzurę jakąś.
O, ta.
Zupełnie nie wiem jaką. O, ta będzie fajna.
Ładna, ale nie chcę ich brać. Bo nie odchodzę.
To jest akurat dla V I P a, więc tu nie będę podchodzić. A takie zwykłe włosy niech będą. Yy, nie wiem, czy coś jeszcze by tu wziąć.
Ja idę po włosy właśnie.
Hmm.
Po drugą część włosów.
Czy by to nie było ładne? Nie. To nie. Szkoda, że nie mam V I P a, tam jest pewnie więcej takich rzeczy na imprezę, a nie mam Robuxów jeszcze.
No.
Na pewno poproszę kiedyś y, rodziców, żeby, żeby nie zrobili mi na przykład robuxów i by było fajnie, bo są dosyć tanie. Efekty też są za robuxy. To jest takie trochę słabe. Efekty są bardzo ładne tutaj. Hmm. A pamiętacie tamten odcinek, jak ubieraliśmy pety? To było fajne.
No. Ja miałam jakieś miejsce.
Na imprezy co by to jeszcze wziąć? Tak, ja miała, nie pamiętam, żebym ja... Ej, a ja może wezmę sukienkę? Tak zobaczyłam u kogoś. Ej, a może tam jeszcze będą coś, będzie coś fajniejszego? Na przykład taka bardziej podsukienkowa?
Nie chciałam tego.
Oj. Nie, faktycznie wezmę tą, bo pierwsze lepsze i przynajmniej wtedy będzie ładniejsza y, suknia. Może taką małą wezmę. A co? Nie wiem, jaka, jaki kolor by tu wziąć. Taki, nie, brzydko. Y, tu ściągamy do...
Ja właśnie idę po suknię.
Y, jaką by tu ładną, jaki by tu kolor pasował? Może taki właśnie biały? Okej, może być biały, będzie fajnie wyglądać. I Kaja, co za mina? Oj, widzowie, mam nadzieję, że nie widzieliście. Na pewno widzieliście, przepraszam. Zdradziłam cię, Kaja.
Trudno.
Chyba że taką. Będzie bardziej pasować.
Może w kolejnej rundce mnie nie zdradzisz.
No, postarajmy się po prostu nie podchodzić do siebie.
No ale ja potrzebowałam suknię. Jak miałam? Inaczej jest. Ja już chyba jestem gotowa. Preza. Szkoda, że to nie jest, że kapelusze się tam zakłada.
Może.
To by było fajne.
Dobra, widzimy się już w kolejnej rundce. Uwaga, i kto wygra?
Kto wygra? Ja chcę wygrać, oby ja.
Nie ma nas.
Nie ma nas. Ale jak one mogły? One nie są na imprezę.
One są na imprezę.
Aha, są.
Dobrze. Ja jestem szósta.
Ja... A gdzie ja jestem? Ja jestem siódma.
Uff, dobra, widzimy się w kolejnej rundce.
<laughs>
Dobra, nie wiem zupełnie, o co chodzi w tej następnej rundce, bo tej rundce, bo jest jakaś... Nie wiem, co to znaczy, no. Na pewno cute, więc po prostu słodko się ubiorę i tyle.
Ja też.
No, czy ktoś to rozumie?
Nie wiem.
No, ja w ogóle.
No ja niczego Na słodko to mogę byle jaki też strój.
Hmm, ale ładny.
No właśnie są ładne tu stroje.
Kurczę, jakby wszyscy brali ten sam.
E...
To ja się wy, wyróżnię może.
Nie, ja się też wyróżnię, bo ja byłam koło ciebie, Lena, bo nie chcę, wiesz, bo nie możemy siebie zobaczyć w ogóle.
Wiem. Tak słodko.
No to ja zmieniam strój.
To może być takie słodkie, ale popatrzymy dalej. Może będzie coś lepszego.
Lena, tylko mnie nie pokazuj, bo jestem goła.
<gasps> To będzie super. Tylko muszę sobie wziąć, ściągnąć.
Wow! Lena to będzie w szoku, jak to zobaczy moją bluzkę.
Okej. Bierzemy to. Będzie ładne. To jeszcze jest różowa! Ale do wyboru mamy. Oj. Okej, bierzemy róż. Tylko będzie widać tą...
Można też za syrenę się przebrać, ale nie. Ja nie.
Nie, nie, nie. Ja muszę jakieś spodnie wziąć.
Bo ja mam ładną koszulkę i ładne spodnie.
Oby ten filmik nie był za długi.
Lena, gdzie ty jesteś? Oby mnie nie było widać. Ej, serio wszyscy te, ten strój biorą.
Ja szukam jakichś... Ja wezmę jakieś spodnie takie białe. Dobra, potem zobaczymy. Może pod koniec. Hmm, jak już całkiem się ubiorę. Hmm.
Ja ładnie będę wyglądać w tej bluzce.
Hmm.
Lena mi wtedy da piątkę i będzie... Jak Lena nie zobaczy tej bluzki, to... to super, bo ja mam tylko tą.
Ale ładna! Ładna fryzura.
Ale co? Ja też mam fryzurę. Oby mnie nie było widać!
Gdzie ty?
Nie powiem!
<laughs> Dobra. Ej, może ja wezmę sobie jeszcze skrzydła.
Ja też chciałam, Lena, nie idź teraz tu.
Dobra, ja chciałam różowe wziąć. Mogę już?
No zaraz. Tylko odejdę stąd.
Już?
No.
Jakie by tu wziąć skrzydła? W sumie tak jestem trochę słodka. Może będą jakieś ładniejsze te. Pamiętajcie, że będziemy zawsze się... Co ja wzięłam za skrzydła? Co ja wzięłam za głupie skrzydła? Mi się one nie podobają. O, to jest fajne. Tylko coś na odwrót one. No trudno. Będę na pewno słodka. Więc widzimy się w kolejnej rundce. Może znajdę jakieś lepsze spodnie.
Ja mam ładne spodnie. Ja się do tego dobrze ubrałam, ale epic.
Okej. Okay. Za... Dobrze, ale za chwilę yy, by... Będzie... Po prostu chcę, żebyście zobaczyli Kaję, bo w tamtej rozgrywce pewnie zobaczyliście.
Lena, ale...
Włączyłam.
Aha, bo już myślałam.
Nie włączyłaś, bo ja tak ładnie się ubrałam.
Ksenia. Jakaś Ksenia, nie wiem. Jestem ciekawa, jak się ubrała.
Ty też.
O. Jest taka słodka. Może być trójeczka.
Bo ja jestem nawet taka słodka. Jak zobaczysz, Lena, mój strój, to będziesz w szoku.
Dobrze.
I chyba nie znalazłaś tej bluzki. Jak nie znalazłaś, to super. To nie, nie. Ona nie jest słodziutka. O, ale nie będę taka i dam dwójkę.
Ja trójka.
<laughs> Jak zobaczysz mnie.
Kitty, Kito Okotek. Tylko nie potrafię niektórych ników przeczytać.
No nawet słodka.
No taka trójka.
Ja chyba dwójkę.
Nie wiem, kiedy byłam ostatnio na podium Fashion Famous. Po prostu, o, ja, ja idę.
Jest Osiek!
Mm, mm, mm.
Bo ja cię nie widziałam, chcę cię zobaczyć, czy masz tą samą bluzkę, czy nie. Nie masz, super. Dałam ci piątkę.
Pięć, ho, ho. Może jeszcze się zaśmieję.
Ciekawe.
Kajak!
Jest! Jak mnie zobaczysz, to będziesz w szoku, tą bluzkę. Mamy już zdradzić? Flamingi! Co?
<laughs> Dobra, dam ci piątkę, to mina ci się przez przypadek wzięła.
Lena! Hmm, a ja chciałam inną.
Kaja, ty musisz cały czas patrzeć, jakby się odwracać i patrzeć, czy ją wzięłaś. Bo potem jakbyś nie wzięła i by w ogóle żadnej miny. <gasps> Nie. Bym miała tą samą bluzkę co ona, więc dobrze, że zmieniłam.
Lena, ja... Lena, bo wiesz co, ona, ja właśnie chciałam te oczy i nagle mi się wziął jakiś inny, to, to dziwne.
Wow! To będzie ładne.
Ja chyba nie wygram tego. Ja miałam tak słodkie oczy.
Okej, kto wygra?
Nie, ja nie wygram tego.
I nie ma mnie. Ale ona naprawdę, ona jest fajna.
Wiedziałam, że nie wygram.
Ona ładnie się ubrała, ta na pierwszym.
No ale ja nie wygrałam, by, no bo przez te oczy moje by nie wygrałam.
Mam czwarte miejsce, byłam blisko.
No jest szóste.
Jiku, nie bądź taka zła.
Ja wiem, dlaczego mam szóste miejsce.
Niech mi tu przyjdą gwiazdeczki i się będziemy żegnać.
No nie no. No nie mam.
Dobra, Kaja, gdzie ty?
To
Gdzie tu?
jestem smutna, płaczę.
Dobrze. To skoro Kaja jest smutna, to my się z wami żegnamy. Pa, pa!